Witajcie kochani. Jesteśmy dalej w liście do Diogeneta, rozdział 6. Rozkoszujemy się tym słowem. Można też powiedzieć, że z jednej strony się rozkoszujemy, z drugiej strony też jakoś przyglądamy się, czy to ma związek z naszym życiem, czy my też tego doświadczamy, czy jesteśmy chrześcijanami. I czytamy dalej. Jednym słowem, czym jest dusza w ciele, tym są w świecie chrześcijanie. Duszę znajdujemy we wszystkich członkach ciała, a chrześcijan w miastach świata. Dusza mieszka w ciele, a jednak nie jest z ciała. I chrześcijanie w świecie mieszkają, a jednak nie są ze świata. Niewidzialna dusza zamknięta jest w widzialnym ciele i o chrześcijanach wiadomo, że są na świecie, lecz kult, jaki oddają Bogu, pozostaje niewidzialny.
To jest ciekawy moment, bo to jest właśnie to, o czym mówiliśmy, że niewidzialna dusza zamknięta jest w widzialnym ciele i o chrześcijanach wiadomo, że gdzieś są, ale tego kultu nie widać. Jest niewidzialny, tak jak pisze autor tego tekstu. Można powiedzieć, chrześcijan, jeśli w ogóle poznajemy, to po miłości. Dalej czytamy: ciało nienawidzi duszy i chociaż go w niczym nie skrzywdziła, a przecież z nią walczy, ponieważ przeszkadza mu w korzystaniu z rozkoszy, świat też nienawidzi chrześcijan, chociaż go w niczym nie skrzywdzili, ponieważ są przeciwni jego rozkoszom. Widać jest, że chrześcijaństwo jest znakiem sprzeciwu, ale przez styl życia jest znakiem sprzeciwu, ale nie w taki sposób, w którym ono by wychodziło na ulicę. Jest raczej takim znakiem sprzeciwu, w którym od wewnątrz coś się sprzeciwia pogańskim prawom. Chrześcijanie zamknięci są w świecie jak w więzieniu, ale to oni właśnie stanowią o jedności świata. Dusza, choć nieśmiertelna, mieszka w namiocie śmiertelnym i chrześcijanie obozują w tym, co zniszczalne, oczekując niezniszczalności w niebie. Dusza staje się lepsza, gdy umartwia się przez głód i pragnienie. I chrześcijanie prześladowani mnożą się z dnia na dzień. I to jest puenta. Tak zaszczytne stanowisko Bóg im wyznaczył, że nie godzi się go opuszczać.
Wzruszające zdanie. Tak siebie czytali, tak czytali swoje doświadczenie, tak czytali swoją wiarę jako wielką łaskę, jako coś właśnie zaszczytnego. Tak jak też mówili o sobie, że są solą ziemi, że są światłem świata. Chrześcijanie. I nie potrzeba dużo soli, ale jeżeli sól utraci swój smak, no to już nie ma czym jej posolić. Jeżeli chrześcijanie nie są tymi, to nie żyją tak jak, nie żyją tym życiem, które jest im udzielane, do którego są zaproszeni, którym właśnie mają świecić, no to wtedy można powiedzieć, no to co wtedy z nami, jeżeli my nie jesteśmy właśnie tacy? Co z tym światłem, jeżeli ono nie świeci? Bo wystarczy jedna świeczka w ciemności, żeby wiedzieć, gdzie iść. Czyli zadanie chrześcijan to było bycie takim światłem.
Latarnią.
Tak. Swoim życiem pokazywać, że to jest możliwe. Jest możliwe kochać, jest możliwe
Współczuć,
tak, być wolnym.
służyć.